Hej, witam bardzo serdecznie w 8. vlogmasie. Czemu jest tak ciemno i czemu szepczę? W sensie szepczę, mówię ciszej, ponieważ jest 4:30. Dalej nie poszłam spać, oglądałam moje vlogmasy z 2024 roku. W sensie, no nie wszystkie 7 dni obejrzałam. I to jest po prostu jakaś tragedia. Idę teraz zmontować tego vlogmasa z wczoraj, bo wiem, że jak wstanę, to tego nie zrobię, więc muszę to zrobić teraz. No i nie wiem, jak to będzie. Nie wiem, o której pójdę spać, a muszę wstać dosyć wcześnie, bo się widzę jutro dzisiaj z Kasią. Jadę do niej. Nie wiem jeszcze, o której, nie umówiłyśmy się, ale muszę wstać, więc... Masakra. Masakra. W czasie, kiedy przesyłam sobie pliki, włączyłam sobie film A California Christmas. Nie wiem, czy będzie fajny, ale to jest dostępny na Netflixie do 13, o ile dobrze pamiętam, grudnia, więc oglądam. 5:15, skończyłam montować tego niesamowitego vloga, to ja. I idę oglądać ten film świąteczny. Słuchajcie, wstałam, jest 14:30. Pomocy. Boże, muszę iść coś zjeść, bo zaraz się pożygam. Wczoraj szłam spać taka głodna i tak mi się chce żygać po prostu. W sensie sam tak mi się chce... No, nieważne. Idę coś zjeść. Dobra, ogólnie mam pół godziny do wyjścia, więc jeszcze nic nie zjadłam. Idę się szybko spakować i chcę to zrobić bardzo szybko i potem iść zjeść, się ubrać i tak dalej i wyjść. Już się rozbudziłam, więc już jest git, bo muszę zdążyć, bo jak nie zdążę na ten, to potem będzie lipa z dojazdem, więc idę ekspresowo się pakować. Dobra, słuchajcie, nie nagrywałam, ponieważ tak, ogarniałam się no na szybko, żeby zdążyć. I zdążyłam. W sensie w sumie to tak średnio zdążyłam, bo się tak śpieszyłam na pociąg, bo wyszłam jakieś 5 minut za późno. No ale ostatecznie się wyrobiłam. No i wiecie co, kurwa? Miałam pociąg opóźniony pół godziny. O, sorry, bo piję kolę. Wow, jarmark. I mi się trochę bekło.
I jak już jechałam tym pociągiem, to kurwa, dosłownie przed wjazdem do Katowic pociąg się zatrzymał. Dostaliśmy informację, że jest usterka na torach czy coś. I mamy opóźnienie. I staliśmy kolejne 10 minut, ale już jestem w Katowicach. Na szczęście, więc ogólnie ja już miałam być... Tak, dosłownie za 3 minuty miałam być w Jaworznie. A jestem dopiero w Katowicach. Na jarmarku idę właśnie na busa, bo zaraz mam... Jestem już, kochani, dojechałam. Boże, udało się, idę do Kasi, bo jest w H&M-ie. I będziemy do niej jechać, matko. Nie wiem dlaczego w tym autobusie tak mi się spać chciało, w sensie tak mnie oczy pieką, tak jakby rozumiecie. Jak ja tyle godzin spałam, chociaż czy ja dużo godzin spałam, jak ja o 8 poszłam spać, 6 godzin, no to tak git, nie ma źle, nie wiem. Mamy już 18:25, jesteśmy z Kasią, u Kasi. A i poduszkę, patrzcie jaką słodką dostała.
Wziąłem takie spodenki, spódnicę, spodenki. I taką gąbkę. Taką gąbkę kupię. I jeszcze Marce spinkę kupię.
Jej, ponieważ to jest moja spinka i ona wygląda ogólnie tak. Ułamały mi się dwa te ząbki. Pewnie ona i tak mi będzie trzymać włosy. W sensie jeden już mi się dawno połamał i mi trzymała włosy, bo ona jest dobra, więc może dalej będzie mi trzymała, ale jak Kasia mi wysłała tą i że za 6 zł, to mówię bierz.
Idę siku.
Tak miałam dwa razy tą spinkę, trochę inną, ale bardzo podobną, też z Sinsaya i też taką. W sensie no, te są, wiecie, też te, ale mówię, że z tego samego materiału i podobny kolor. Tylko była chyba troszeczkę inna i dwa razy ją miałam i dwa razy mi pękła po bardzo szybkim czasie, no ale za 6 zł to mówię, biorę, przyda się. Więc tak. O, patrzcie, co Kasia zrobiła.
Nie. Nie. No ale możemy sobie też prasowanki zrobić.
Ja pierdolę.
To mam
Boże, że się popłakałam.
Wiecie co? Zrobiłam więcej bałaganu. Zobacz to!
O, ale słodkie.
I mam jeszcze jakieś inne lampki tu i...
O Boże.
Średnie.
Patrz.
Matko jedyna. O, przynajmniej mamy lampki.
I 2 godziny sprzątania.
<laughs> Pokazuję wam, jaki Kasia zrobiła pokój świąteczny. Tutaj proszę, świąteczna pościel. Tutaj takie piękne lampeczki słodkie z Mikołaju.
Bałwanem.
Tak, z bałwanu. Taki domek, on był ostatnio śliczny. Tu taki. Tu takie. O, tu ten śliczny dziadek do orzechów.
Ja powiedziałam, że jakiś żołnierzyk, ale chyba tak.
No ale właśnie chyba nie.
Nie wiem.
No taki dziadek. Takie okulary, ale to nie dekoracja. I taki skrzacik. Ale uroczo jest. No średnio to widzicie. Pewnie mogłabym w ustawieniach zrobić, żebyście to fajnie widzieli, ale ja tego nie ogarniam, więc tego nie zrobię. Ale fajnie, fajnie to teraz wygląda ten pokój. No wcześniej też fajnie wyglądał, ale wiecie, jest fajnie świątecznie, słodko. Uwaga, otwieramy kalendarz adwentowy. Dzisiejsze okienko 8. A, muszę podejść bliżej. O! Herbata poziomkowa z wanilią. To będzie dobre. No, fajnie. Ja ją kiedyś piłam, ale w sumie nie pamiętam, jak smakuje, więc fajnie i dobrze, bo ostatnio miałam takie dość basic herbaty, więc chociaż bardzo dobre były, ale ta fajna. Taką sobie wypijemy dzisiaj. Jest 23 zaraz już. A my czytamy. Gdzie Kasia już czyta, ja zaraz idę. Na której jesteś?
Bliżej, bliżej.
Kur... Na 300. No, a ja idę czytać. Nie będziemy raczej dużo czytać, ale no, coś poczytamy. Mamy 23:56, więc ja się z wami żegnam. Idę jeszcze szybko doczytać. 5 stron mi zostało. Przed chwilą się rozciągałam. Kasia robi nam herbatę, więc nie ma jej na zakończeniu. Ale tak, pa i do zobaczenia jutro.